Beata Kozidrak, legendarna wokalistka zespołu Bajm i jedna z najbardziej rozpoznawalnych osób na polskiej scenie muzycznej. Po miesiącach milczenia wraca na scenę. Jej przerwa w karierze wywołała ogromne emocje wśród fanów. Nagłe wycofanie się z życia publicznego oraz odwołanie wszystkich zaplanowanych koncertów na dwa tysiące dwudziesty piąty rok wzbudziły niepokój. Przyczyną były poważne problemy zdrowotne artystki, które wymagały hospitalizacji. Choć Beata Kozidrak nie ujawniła szczegółów swojego stanu, wiadomo, że przez pewien czas przebywała w szpitalu, a później wracała do sił w domowym zaciszu. Zespół Bajm to jedna z najważniejszych grup w historii polskiej muzyki rozrywkowej. Powstał w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku w Lublinie i od tamtej pory podbija serca kolejnych pokoleń słuchaczy. To właśnie z Bajmem Beata Kozidrak śpiewała największe przeboje, które zna niemal każdy, takie jak Biała Armia, Piechotą do lata czy Nie ma wody na pustyni. Charakterystyczne brzmienie, mocny głos Beaty i wyjątkowe teksty sprawiły, że Bajm stał się czymś więcej niż tylko zespołem. Stał się zjawiskiem kulturowym. Przez ponad czterdzieści lat działalności grupa nie straciła swojej energii i nadal przyciąga tłumy na koncertach. Dla wielu słuchaczy jej nieobecność była ogromną stratą. Beata Kozidrak przez dekadę dostarczała fanom wzruszeń, radości i niezapomnianych koncertowych wrażeń. Jej głos, charyzma i osobowość sceniczna stały się symbolem całego pokolenia. Dlatego wiadomość o jej poprawiającym się stanie zdrowia i powrocie do koncertowania spotkała się z wielkim entuzjazmem. Symboliczny powrót Kozidrak rozpoczął się już w czerwcu, kiedy ogłoszono dwa pierwsze koncerty podczas Dni Pszczyny dwudziestego czwartego sierpnia oraz solowy występ House of Beata w Łodzi dwudziestego dziewiątego listopada. Ten ostatni koncert ma mieć szczególny charakter. To będzie muzyczne podsumowanie jej kariery oraz hołd dla wiernych fanów. Najświeższą i najbardziej ekscytującą informacją jest zapowiedź występu zespołu Bajm w warszawskim klubie Stodoła czternastego listopada. To wydarzenie ma być wyjątkowym wieczorem z największymi przebojami formacji, utworami, które przez ponad czterdzieści lat budowały historię polskiej muzyki rozrywkowej. Organizatorzy zapowiadają występ pełen energii, wspomnień i prawdziwego kontaktu z publicznością. Powrót Beaty Kozidrak to nie tylko radość dla fanów, to też symbol siły. Pokazuje, że nawet po tak trudnych momentach można wrócić do pasji i do bliskiego kontaktu z ludźmi. Jej historia inspiruje, a nadchodzące koncerty będą niewątpliwie świętem polskiej muzyki.